Oni czują, że tu się dzieje coś takiego, co jakby jest trochę magiczne, co nie jest tak na dobrą sprawę relacją już teraz pracodawca-pracownik, bo część tych ludzi to są wolontariusze i oni zupełnie u nas nie pracują. Wręcz jest sporo naszych studentów tutaj z Akademii Trenerów Mentalnych. Tylko oni czują relację partner-partner i myślę, że każdy z nas tutaj się uczy. Mamy takiego win-wina, bo oni z jednej strony sobie zobaczą, jak ja robię te eventy, jakie jest know-how mówcy, który zapełnia taką salę i ja będę trzymał kciuki za nich, żeby oni wkrótce na tej scenie występowali sami. A ja mam pomoc, wiele uśmiechniętych e, twarzy i rąk do pracy, żebyśmy tutaj to ogarnęli. Ale faktycznie trzeba być takim prawdziwym liderem, a nie szefem, żeby ludzie za nami podążali. Ja wierzę, że ludzi trzeba wspierać na swoich barkach, a nie patrzeć na nich z góry. I to jest zasada, która zoperacjonalizowana do twojej firmy sprawi, że ludzie ci przyjdą nawet w piątek wieczorem pomóc w organizacji eventu.